Cześć widzowie, witajcie w następnym odcinku. Dzisiaj sobie zagramy z moimi widzami.
I'm so overpowered.
Więc no. Już niestety klub jest pełny, więc nikt już nie dołączy. Dawaj. Czekajcie, muszę poczekać. Się zacznie. Rundka z widzami. Kilka rund. No co, lecimy.
Time to move to the boombox groove.
Jak widzicie, tu jest Boberek, inny gracz, czyli że to ktoś, kto już występował na moim jednym odcinku. Jestem bardzo Boberek jest wyróżniony w tym klubie, bo to jest taka osoba, z którą najwięcej gram. Serio. On jest taki ode mnie, on jest taki wyróżniony dla mnie. Bo jak liczę wszystkich moi koledzy, no to z nim grałem więcej, ale jak stworzyłem ten klub, jak Boberek dołączył, to od razu było inaczej, nie? Codziennie tylko zobaczyć na Brawl Starsie, czy Boberek gra. Nie gra Boberek? Dobra, to wychodzimy. Albo coś innego. No i wystarczy zrobić tak, wystarczy tylko, że Boberek sobie, nie? Nie trzeba się nawet ruszać. Możesz się nie ruszać, możesz zostać w miejscu, a Boberek wszystko za ciebie zrobi. Bob 3 B O B 3 R, nie?
Time to move to the boombox groove.
Tylko że ja mówię Boberek, bo przyzwyczaiłem do tego. Nie wiem, czy mu to pasuje w ogóle. Nie?
Time to move to the boombox groove.
Że ja mówię do niego Boberek, ale... O dobra, napisał, że zaraz wraca. Pewnie zobaczy, czy jakiś nowy film jest. Bo ja go już troszeczkę znam, akurat ten kanał. Albo coś takiego, tu mamy czy coś.
Let's get this party started.
Teraz zobaczymy. Okej, może. Nie trzeba.
She's got your secret. Give me a beat. Let's get this party started. Let's get this party started. Time to move to the boombox groove.
Czekamy, czekamy.
I Let's get this party started.
No i do tego. Jaka ma na przykład napisz Boberek. No. Dobra, super. Osoba to znajomych. Mr. Beast.
Heavy grace, she'll make you disappear without a trace. So when you run around without a care, and then you feel a sudden stare, don't look around, don't you dare, 'cause eyes closed, you better beware.
Czekajcie, widzimy się po przerwie. Dobra, widzę, już jesteśmy. Po przerwie, bo Berek chciał coś zobaczyć pewnie. Lecimy. O. Zauważyłem ostatnio, że na jednym z moich shortsów mam już 1000 wyświetleń, więc dziękuję, że tyle ludzi ogląda moje shortsy. Czekajcie, też. Oczywiście. Dobra, widzę.